Otworzył tabernakulum i były ślady po myszach, po szczurach, a komunikanty czy w cyborium, czy zawinięte w chustkę nie były tknięte, więc tak między sobą przy stole, jak ksiądz o tym opowiadał, przyjęto to jako taki cud, że Pan Jezus no, nie dał się tknąć tak, przez myszy i inne zwierzaki. Tabernakulum było drewniane, z drzwiczkami drewnianymi, nie było jeszcze wtedy metalowe. Odniosę się do kilku rzeczy, które znam z autopsji, mimo że ich bezpośrednio nie widziałem, ale przez bliskość. Pierwsza dotyczy w naszym zgromadzeniu wypadku. Dwa, o jednym wiecie. Pierwsze w Marszałkach, jak byłem na lat, rok, dwa, zadziało się wcześniej, zanim tam przyszedłem. Ksiądz proboszcz nieżyjący Soboniak, tak jak znam z opowieści księdza Soboniaka, proboszcza, wyjechał na wakacje, była parafia pojedynka, gdzie na ten czas został przydzielony mu drugi kapłan wikariusz. Trochę chyba z jakąś taką zwichniętą psychiką, ale przez 2 tygodnie ksiądz proboszcz mi opowiadał, że zorganizował jeden wyjazd dzieci ze wsi, z wioski Marszałki do zoo we Wrocławiu. I to tak wpłynęło na ludzi, że ksiądz Soboniak wrócił z wakacji we wrześniu i ludzie stali pod plebanią z taczką, żeby go wywieźć, bo nie chcą takiego proboszcza, chcą tego, który dzieci zabrał do zoo. Jest to możliwe. Jak poznałem mentalność tych ludzi tam w Marszałkach, przy jakimś zapaleniu i cechach osobistych, które miał ksiądz Soboniak, jest to możliwe, że tak mogło mieć miejsce. Szczęśliwie się stało tak, że ksiądz inspektor zabrał owego księdza, wikariusza, a ksiądz proboszcz, który odchorował, to dostał jakiś tam paraliż czegoś, miał jedną stronę po paraliżu, wrócił na tą parafię i do końca był, chociaż nie wiem, czy szczęśliwie, bo zamykał parafię Marszałki. Z tego tytułu, że 2 razy na kapitułę naszą zakonną pojechał, postawił się w roli, zabierajcie sobie tą starą budę, utrzymujcie ją sami, i ci przegłosowali, że oddajemy Marszałki po 4 latach, po 2 takich wstawkach. Także, że na wsi miał ksiądz proboszcz Soboniak opinię fachowca od zamykania dzieła salezjańskiego. Po 80 latach zamykano tam dzieło. W każdym razie chcę wskazać, że był protest ludzi i nie zaskutkował. Inny przypadek znam księdza Madeja, którego osobiście poznałem jako dyrektora mojego na Częstochowa Stado. I stamtąd poszedł ksiądz Madej do wioski Kamyk.
Biała Kamyk. Do Białej przed Białej, gdzie jest cmentarz. I tam nawet w internecie znajdziecie materiały jeszcze o tym są. Coś jakieś miał wymagania wobec ludzi, już nie pamiętam jakie. Nie chcę teraz się opierać o internet, tylko to, co z naszego biegu znałem. I zadziała się dokładnie ta sama sytuacja. Ludzie przyjechali z taczkami po księdza Madeja jako proboszcza i inspektor salezjański, bo to tak według hierarchii władzy zakonnej idzie, to nie biskup, tylko inspektor salezjański, zdejmował księdza Madeja z proboszcza w Białej i obsadzał, nie zgadniecie, kto wtedy został tam proboszczem? Ksiądz Jacek, wielebny ksiądz Jacek Bałęba, który tam poszedł z księdzem, wyleciało mi nazwisko, jako wikariuszem i pamiętam dokładnie, bo akurat wtedy, ja na misję wtedy miałem wyjeżdżać. Mnie ksiądz Jacek tam zaprosił, żebym nabożeństwo poprowadził. Byłem w Kopcu, miałem takie jakieś tam spotkanie misyjne i pamiętam, jak ksiądz Jacek przedstawiał przy kolacji, mówił, że jest na tej parafii teraz leczyć, goić rany. No kogo rany? No parafii, dlatego że taki krok jest krokiem no, ostatecznym, do jakiego się ludzie mogliby uciec, a nigdy jako katolicy pytanie, czy powinni. W każdym razie chcę pokazać, że zaskutkowało. Zaskutkowało. Bo chodzi o to, co ma zaskutkować. No, jak się mamy modlić tak jak przeczytałem tutaj, o uwolnienie, o oczyszczenie, uwolnienie od najemników i wilków drapieżnych wewnątrz owczarni, wewnątrz narodu polskiego, no to rozumiem, że to się ma zadziać w związku z tym, że kardynał Ryś jest wskazany jako taki wilk. No i się z tym zgadzam. Jak najbardziej jest wilkiem. Tylko że nikt tam nie jedzie z taczką. Nikt nie kieruje listu do Leona. Tylko modlitwa pod Wawelem, a jednocześnie taka informacja i wezwanie do katolików. I to pana Mrotka. Tu jest napisane Piotr M. Inni będą wiedzieć, że to pan Piotr Mrotek. Inny przykład podam. Bliskiej parafii z opowiadań to znam, ale od księdza miejscowego proboszcza wtedy, księdza Pawła, nie pamiętam nazwiska. Taka wioska blisko, jak marszałki są z jednej strony Grabowa nad Prosną, to z drugiej strony jest wioska Chlewo, o której nieraz wspominałem z opowieści, to znałem. Była wioska, gdzie ludzie gdzieś tam w XIX wieku, tak słyszałem, więc tak opowiadam, Ukamienowali księdza proboszcza, który napominał tam, że w niedzielę pracowali na polu. I w związku z tym był na tą wioskę nałożony, że przez ileś tam lat nie da biskup tam proboszcza. Musieli jeździć ludzie gdzieś tam albo dojeżdżał ksiądz do nich, nie mieli proboszcza. Słyszałem potem, jak był jubileusz tejże parafii, to już w tym uczestniczyłem osobiście od księdza, który tam był, dawnym proboszczem, że przed wojną, kiedy ksiądz stamtąd wyjechał, zostawił w tabernakulum drugą wojną komunikanty i ludzie mieli klucz do kościoła, ale się przez 5 lat nie odprawiało tam przez całą wojnę. I po wojnie przyszedł tam ksiądz, otworzył tabernakulum i były ślady po myszach, po szczurach, a komunikanty czy w cyborium, czy zawinięte w chustkę nie były tknięte, więc tak między sobą przy stole, jak ksiądz o tym opowiadał, przyjęto to jako taki cud, że Pan Jezus no, nie dał się tknąć tak, przez myszy i inne zwierzaki. Tabernakulum było drewniane, z drzwiczkami drewnianymi, nie było jeszcze wtedy metalowe. W każdym razie zdarzenie, które miało krótko miejsce przed tym, jak ja tam przyszedłem do tych marszałek, 2011 rok. Opowiadane bezpośrednio od ludzi albo od księdza proboszcza Pawła. Mieli na wsi, no to taka wieś Chlewo, proboszcza pijaka, któremu się zdarzało pijanemu stawać do mszy. Wielkie zgorszenie dla ludzi. Pisali listy do kurii, do biskupa, do Kalisza, nie skutkowało. Któregoś roku, bezpośrednio w bliskości tego, jak ja tam przyszedłem, wyszedł Wielki Czwartek, ksiądz proboszcz, chyba już nieżyjący, alkoholik, podpity do mszy. Podpity do mszy. Te wszystkie monity wcześniejsze były bezskuteczne. W któryś tam dzień, chyba w Wielki Piątek, u biskupa pojawił się jeden pan, powiedział, jeżeli do jutra nie będzie zmieniony proboszcz, to helikopter Polsatu będzie stał w Chlewach pod parafią. I na sobotę czy niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego był nowy proboszcz. Nie pijak, nie alkoholik. Nie ksiądz Paweł chyba jeszcze wcześniejszy, ale nie kojarzę, nie wiem tego. Ze słyszenia te rzeczy znam. Więc pytanie jest, o co chodzi, co ma odnieść skutek. Nigdy świeccy nie powinni rościć sobie takiego tytułu, żeby rządzić polityką personalną, jaką przełożeni w Kościele rządzą się.